Patronem kanału jest dystrybutor produktów A G D czeskiej marki E T A. Firma od ponad osiemdziesięciu lat produkuje stylowe i praktyczne A G D do domu, między innymi klimatyzatory, które przyniosą ochłodę nawet w gorące dni. Produkty marki E T A są dostępne w większości polskich sieci handlowych. Kupując A G D E T A przez poniższy link, znajdujący się w opisie odcinka, wspieracie działanie kanału, gdyż od każdego zakupu otrzymujemy prowizję od marki E T A. Sprawdźcie kod promocyjny. Myśleliście o przyszłości i słyszeliście, że złoto jest bezpieczną inwestycją? Nie myliliście się. Sklep goldsaver kropka p l to pierwszy taki sklep, gdzie można łatwo kupić złoto. Tak często jak się chce, za dowolną kwotę, nawet za pięćdziesiąt złotych. Goldsaver jest częścią Golden Mark, sprawdzonego i rzetelnego dostawcy złota, który w Polsce działa od ponad czternastu lat. Zakupy są wygodne i elastyczne. Nie potrzeba żadnych umów, żadnych deklaracji i w każdej chwili można łatwo kupić złoto i tak samo łatwo je sprzedać. Kupowanie złota jeszcze nigdy nie było takie łatwe. Z kodem promocyjnym nowy użytkownik dostaje bonus w wysokości stu złotych rabatu na pierwszą sztabkę. Jeśli chcesz oszczędzać w złocie, sprawdź goldsaver kropka p l. Link wraz z kodem promocyjnym jest pod filmem. Małżeństwo sprzedawało elektrowni Bełchatów kranówkę, wmawiając im, że to specjalistyczny preparat. Ten trafiał do instalacji odsiarczania. Straty elektrowni wyniosły dwadzieścia jeden milionów złotych, a parze grozi do dwudziestu pięciu lat więzienia. Biuro O N Z do spraw narkotyków i przestępczości opublikowało raport, z którego wynika, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim odnotowano rekord światowej produkcji kokainy. Wyprodukowano ponad trzy tysiące siedemset ton, o ponad trzydzieści procent więcej niż w roku poprzednim. Największym producentem jest Kolumbia, a liczba użytkowników urosła do ponad dwudziestu pięciu milionów. Na myśl o dentyście mogą rozboleć zęby. siedemdziesięciodziewięcioletnia dentystka z powiatu ryskiego usłyszała blisko tysiąc dwieście zarzutów za fikcyjne świadczenia stomatologiczne. W pięć lat wyłudziła sto czternaście tysięcy złotych. Kobiecie teraz grozi dwanaście lat więzienia. Kierowca nagrał to, jak radiowóz Krajowej Administracji Skarbowej pruł sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na A cztery. Skarbówka przyznała, że urzędnik nie powinien łamać przepisów, ale zwróciła uwagę, że przecież autor nagrania też jechał za szybko. W miejscowości Kulice na Pomorzu kierowca nie zatrzymał się w porę na czerwonym świetle i wjechał za zamykającą się rogatkę. Wiele ryzykował, nie wyłamując zapory za autem, bo pociąg towarowy śmignął mu przed maską.
pięćdziesięciopięciolatek otrzymał mandat dwa tysiące złotych i piętnaście punktów karnych. Ulicę Sezamkową kojarzy każdy, mniej więcej tak samo. Dlatego w lipcu Elmo zaskoczył fanów swoimi wpisami na platformie X, gdzie między innymi nawoływał do ludobójstwa. Potem się okazało, że była to robota hakera. sześćdziesięciotrzyletnia mieszkanka Teksasu, Pamela Jean Stanley, opowiedziała znajomemu, że chce otruć byłego męża. Chciała nafaszerować czekoladki fentanylem i wysłać je byłemu wraz z jego nową żoną z okazji miesiąca miodowego. Znajomy powiedział policji, ta urządziła zasadzkę i kobietę zatrzymała. Dwudziestotrzylatek w Wielkiej Brytanii dostał dwa lata i dziesięć miesięcy za handel narkotykami. Policjanci nie mieli przekonujących dowodów, ale do czasu. Handlarz zaraz po opuszczeniu aresztu wysłał swoją narkotykową ofertę przez pomyłkę do policjanta, który go zatrzymał. Na parkingu Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Jastrzębiu-Zdroju pani kierowca chciała pobrać bilet, kiedy jej auto odjechało. Hamulec ręczny widocznie sam się nie zaciągnął. Miastem zakochanych w lipcu był ewidentnie Lubin, gdzie trzydziestodwulatek jechał do dziewczyny, kiedy auto mu nawaliło. Z biegiem okoliczności sam też był nawalony. Zdeterminowany, by zobaczyć się z dziewczyną, postanowił pchać auto. Niestety go spotkali policjanci i się wydało, że miał dwa promile. Rzeką Magierką w województwie podkarpackim potrafią płynąć ryby, kajakarze, ale i cała masa styroduru. Tak było w lipcu. Potworne jego ilości płynęły rzeką, dlatego że ich właściciel nie wiedział, co z nimi zrobić. Doszedł do wniosku, że całość wywali do rzeki. W P R L-u Czesław Śliwa udawał konsula austriackiego. W Indiach za to pojawił się czterdziestosiedmioletni mężczyzna, który udawał, że jest ambasadorem czterech nieistniejących krajów. Jako przedstawiciel West Arktyki, Ladonii, Serborgii i Poulowai wyłudzał od ludzi pieniądze, obiecując im zatrudnienie i podpisując lukratywne kontrakty biznesowe. W jego luksusowej rezydencji znaleziono cztery luksusowe auta z dyplomatycznymi tablicami, dwanaście fałszywych paszportów, kolekcję luksusowych zegarków i sporą ilość gotówki. Wiele wskazuje na to, że mężczyzna tak działał w najlepsze przez co najmniej dziesięć lat. Policja z Opola Lubelskiego zatrzymała pięćdziesięciotrzylatka, który włamał się do niezamieszkałego domu pod lasem w Poniatowej. Złodziej bronił się przed policją szablą, a policjanci go obezwładnili. Miał jeszcze przy sobie granaty. Właścicielowi domku również grozi więzienie, bo w nim trzymał wiele nielegalnej broni. Od lutego do października dwa tysiące dwudziestego roku nielegalna wytwórnia papierosów w powiecie łaskim wyprodukowała ponad pięćdziesiąt milionów papierosów, produkując je z prędkością tysiąca na godzinę.
Do sądu trafił akt oskarżenia, trzem mężczyznom grozi dwadzieścia lat więzienia. W portugalskim regionie Algarve na statku policja znalazła ponad półtorej tony haszyszu. Co do załogi, służbom już nie poszło tak gładko, bo część, orientując się w sytuacji, zdążyła uciec. Czy można utknąć w windzie, a potem trafić do więzienia? W Płocku owszem. Dwóch mężczyzn utknęło w windzie, wezwano na miejsce straż pożarną i policję, a po ich uwolnieniu u dwudziestotrzylatka znaleziono prawie sześćdziesiąt tabletek ekstazji. W Sobótce trzydziestolatek postanowił skorzystać z tego, że w stacyjce samochodu dostawczego zostawiono klucze. Pojechał nim do Rogowa Sobóckiego, zaparkował i postanowił się w nim przespać. Drzemka kosztowała trzydziestolatka pół roku prac na cele społeczne. We Wrocławiu policja w ramach rutynowej kontroli zatrzymała Elkę. Za kierownicą siedział instruktor jazdy i zrobił wielkie oczy. A przynajmniej tak się wydawało policjantom. Wyszło na to, że po prostu miał wielkie oczy, bo wziął metamfetaminę. Instruktorowi grożą trzy lata. W miejscowości Skarszewek w gminie Żelazków spotkali się ona, czterdziestopięciolatka, i on, czterdziestoczterolatek. Ona w samochodzie, on na rowerze. No i się zderzyli. Czterdziestopięciolatka otrzymała jeden mandat, a czterdziestoczterolatek dwa. Ona za to, że nie ustąpiła pierwszeństwa, a on za to, że jechał bez trzymanki i rozmawiał przez telefon. Trzydziestotrzylatek w Szczecinie miał pecha, bo kiedy zatrzymano go do rutynowej kontroli drogowej, wyszło, że miał dożywotni zakaz prowadzenia, był pod wpływem amfetaminy i był poszukiwany do odbycia kary roku i siedmiu miesięcy pozbawienia wolności. W jednym ze sklepów w Lubaniu obywatel Ukrainy został przyłapany na kradzieży alkoholu. Złodziej dał dyla do pokoju socjalnego i próbował uciec przez sufit podwieszany. Czołgał się pod sufitem do czasu, kiedy sufit nie wytrzymał i runął razem ze złodziejem wprost w ręce ochroniarza. Sąd go aresztował na sześć miesięcy. Dwa niedźwiedzie brunatne uciekły z wybiegu w parku przyrody Wilwood Devon w Anglii, po czym włamały się do magazynu, gdzie zjadły trzytygodniowy zapas miodu. Do tej pory nie wiadomo, jak udało im się z parku uciec. Policja w Pilawie zatrzymała pięćdziesięciosześciolatka z powiatu garwolińskiego, bo był podejrzany o dziewiętnaście kradzieży w jednym z miejscowych marketów. Spowodował tym sposobem straty w wysokości prawie trzydziestu tysięcy złotych. Mężczyźnie grozi pięć lat. W Białej na Opolszczyźnie nad okolicą góruje zamek Pruszkowskich.
Patrol policji, podziwiając widok zamku, zauważył mężczyznę demontującego miedziane elementy okucia wieżyczki. Sześćdziesięciodwulatek spowodował straty na pięć tysięcy złotych, a za uszkodzenie zabytku grozi mu osiem lat. Sześciu żołnierzy z trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Poznaniu oraz dwóch cywili usłyszało zarzuty kradzieży paliwa lotniczego. Sprawa dotyczyła wyprowadzenia aż trzydziestu dziewięciu tysięcy litrów paliwa o wartości dwustu tysięcy złotych. Oskarżonym grozi dziesięć lat więzienia. W nadleśnictwie Sława Śląska musiało dojść do czternastu pożarów w cztery miesiące, żeby doszli tam do wniosku, że jakiś podpalacz za tym stoi. Policja prowadziła dochodzenie na tyle skutecznie, że wyznaczono nagrodę dla osoby, która przyczyni się do ujęcia sprawcy. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Policja w Poznaniu poszukuje motocyklisty, który na poznańskich ulicach lubi się popisywać. Bez tablicy rejestracyjnej, łamiąc przepisy, robi co chce, a teraz potrzebna jest pomoc w ustaleniu jego tożsamości. Policja w Bydgoszczy szuka mężczyzny, który jadąc na hulajnodze potrącił siedemdziesięciosześciolatka, po czym nie udzielił mu pomocy medycznej i odjechał. Policja prosi o kontakt telefoniczny, trzeba podać znak sprawy. Poszukiwany jest rowerzysta, który potrącił rowerzystkę i spowodował, że złamała rękę. Mężczyzna ani się nie zatrzymał, ani nie pomógł, tylko odjechał. Do zdarzenia doszło w Jastrzębiu-Zdroju. Policja z Mławy szuka kierowcy, który przyjechał na stację benzynową, zatankował i odjechał bez płacenia. Auto miało podrobione tablice rejestracyjne. Za blachę i paliwo grozi kierowcy pięć lat. Poszukiwana jest kobieta w związku z kradzieżą siedmiu tysięcy złotych z kantoru przy ulicy Żurawiej w Warszawie. Każdy, który rozpoznaje kobietę, jest proszony o kontakt telefoniczny. Numer sprawy jest na ekranie. Nieznani sprawcy we Wrocławiu uszkodzili siedem samochodów nauki jazdy. Na nagraniu widać, jak dwaj zamaskowani sprawcy wybijają szyby w samochodach. Za zniszczenie aut i włamanie do pojazdów sprawcom grozi do dziesięciu lat więzienia. W Szczecinie sprawcy ukradli ze sklepu jubilerskiego na terenie centrum handlowego Outlet Park dwie bransoletki. Opublikowano ich wizerunki. Jeśli ktoś coś wie lub rozpoznaje tych panów, prośba jest o kontakt. Dwudziestodwuletni Czech razem z rodzicami podszywali się pod dentystów i wykonywali dziesiątki zabiegów, wykorzystując do tego tutoriale online. Przez dwa lata w miejscowości Havlíčkův Brod wyrywali zęby, leczyli kanałowo i uzupełniali ubytki.
Zarobili ponad sto osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów i grozi im do ośmiu lat więzienia. Walijska nauczycielka Alice Ashton dostała bana na wykonywanie zawodu po tym, jak prowadziła lekcję po pijanemu. Co ciekawe, przyszła pijana na lekcję poświęconą świadomości alkoholowej. Przeklinała, wyzywała uczniów i do tego odtańczyła makarenę. W Nowej Zelandii policjant z drogówki pokazał pałkę zatrzymanej do kontroli kobiecie. Nie pokazał jej od razu. W godzinach pracy najpierw ją odwiózł do domu i dopiero tam mocno się zaangażował. Śledztwo nie dostarczyło wystarczających dowodów, ale policjant sam zrezygnował z pracy. Mary Kay Brown, pielęgniarka ze stanu Wisconsin w U S A, bez zgody lekarza amputowała pacjentowi odmrożoną stopę. Chciała poprawić komfort i godność mężczyzny, a ten, zamiast to docenić, zmarł. Ale na tym się historia nie kończy, bo pani Brown potem chciała zakonserwować jego stopę i stworzyć wystawę zatytułowaną Noście buty, drogie dzieci. Sąd pozbawił ją prawa do wykonywania zawodu, a wy, drogie dzieci, pamiętajcie, noście buty. Na Florydzie trzydziestoośmioletnia Cynthia Sosa, jadąc autem, zatrzymała się, żeby dać kurczakowi przejść przez jezdnię. Za nią zniecierpliwiony kierowca postanowił ją wyprzedzić, no i kurczaka rozjechał. Rozjuszona Cynthia ruszyła za oprawcą, zajechała mu drogę i rozpyliła mu w twarz gaz na niedźwiedzie. Kobiecie postawiono zarzuty. Władze Ghany, największego producenta złota w Afryce, powołały brygady wojska i policji do walki z przemytem tego cennego kruszcu. W ciągu pięciu lat wywieziono nielegalnie z kraju dwieście dwadzieścia dziewięć ton, a informatorzy, którzy pomogą w udaremnieniu przemytu, mogą liczyć na dziesięć procent wartości przejętego złota. Trzydziestoośmioletni kierowca na węźle w Lesznowoli w Mazowieckim się pomylił. Wybrał nie ten zjazd co trzeba i zamiast pojechać dalej postanowił natychmiast zawrócić i pojechać pod prąd. Miał pecha, bo zrobił to tuż przed radiowozem. Kierowca Hyundai'a jechał pod prąd drogą ekspresową S dwanaście w kierunku Lublina i przejechał obok radiowozu na sygnale. Przejechał tak kilka kilometrów, bo wjechał przez pomyłkę, nie na tę jezdnię co trzeba. Zawrócić. Jak to łatwo powiedzieć. Na drodze wojewódzkiej czterysta dwanaście w miejscowości Rożniaty pięćdziesięciosiedmioletni kierowca tira chciał zawrócić, ale coś mu nie wyszło. Przód utknął w rowie i nie mógł ruszyć. Ruszyła go dopiero straż pożarna. Dostał mandat pięćset złotych i osiem punktów karnych. Policjanci z Gostynina zatrzymali dwudziestolatka, który na drodze szalał, wyprzedzał na przejściach dla pieszych, skrzyżowaniach, omijał wysepki z lewej.
Za całokształt twórczości otrzymał dziesięć tysięcy złotych w mandatach i pięćdziesiąt jeden punktów karnych. Pięćdziesięciosiedmiolatek na motocyklu na autostradzie A cztery rozpędził się do dwustu trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. Ten wyczyn zauważył patrol w Gliwicach. Niespodzianką był brak prawa jazdy. Rybnik, trzydziestolatek, sto osiemnaście kilometrów na godzinę. O tyle za szybko jechał motocyklista, bo gdzie było pięćdziesiąt, jechał sto sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Kierujący otrzymał mandat i czasowo stracił prawo jazdy. Dwudziestotrzylatek w miejscowości Siennica Nadolna wjechał rozpędzonym autem w dom. Trafił do szpitala, jego życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo, ale tam śledczy dowiedzieli się, że rąbnął w budynek, głównie dlatego, że był pijany. Na nagraniu widać, jak pijany kierowca wjechał w drzwi kościoła. Pastor ocenił szkody na dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Podkreślił również, że nie to miał na myśli, kiedy mówił, że kościół jest otwarty dla wszystkich. Na drodze krajowej numer dziesięć w Przyłubiu kierowca ciężarówki jechał za szybko na zakręcie i tył jego pojazdu wpadł w poślizg. Zjechał na przeciwny pas i uderzył w nadjeżdżające auto. czterdziestojednoletni kierowca otrzymał pięć tysięcy złotych mandatu i dziesięć punktów karnych. Kierowca z Piaseczna dostał piętnaście punktów i tysiąc pięćset złotych mandatu, bo wyprzedził auto na przejściu dla pieszych. Okazało się, że dokonał tego czynu akurat kiedy nagrywała go kamera nieoznakowanego radiowozu. Osiemdziesięcioletni kierowca tłumaczył się, że chciał przetestować nowe auto, a wszyscy jechali wolno. W Częstochowie trzydziestosześciolatek jechał na zabudowanym ponad setkę, kiedy znalazł się w zasięgu policyjnej kamerki. Akurat go nagrano, kiedy zaraz przed przejściem dla pieszych wyprzedził radiowóz. Zatrzymano mu prawo jazdy, zubożał o dwa tysiące trzysta złotych i dostał dwadzieścia cztery punkty. W Szczecinie trzydziestosiedmiolatek zobaczył policję i na ich widok zjechał gwałtownie na inny pas. Policja rzecz jasna go zatrzymała i okazało się, że nie miał prawa jazdy, był po narkotykach, no i jechał z dwuletnią córką. Po drodze ekspresowej S siedemnaście, niedaleko skrętu na Majdan, jechała mama na rowerze z dzieckiem. I to nie po jakimś poboczu, tylko normalnie, po pasie ruchu. W dodatku nie założyła kasku, bo ucierpiałaby jej fryzura. W Działoszynie policja zatrzymała trzydziestodziewięcioletnią mamę, której auto utknęło na skarpie. Podróżowała ze swoim pięcioletnim synkiem i miała bagatela trzy promile.
Wysiadła z samochodu chwiejnym krokiem i wybełkotała policjantom, że nie potrzebuje żadnej pomocy. Policja w Zduńskiej Woli zatrzymała kobietę, która stała przed sklepem monopolowym z wózkiem, w którym było trzymiesięczne dziecko. Mamusia miała prawie trzy promile i jeszcze jej było mało. W Somoninie w Pomorskim trzydziestosześcioletnia mama z partnerem opiekowali się piątką jej dzieci, z czego piąte urodziła sześć dni wcześniej. Mama była kompletnie pijana. Całe szczęście, że pojawiła się policja, bo noworodek wymagał opieki medycznej. Legionowscy policjanci zjawili się w mieszkaniu trzydziestosześciolatki, która opiekowała się swoim kilkumiesięcznym synkiem. Miała ponad dwa promile i kiedy się zorientowała, że policja urządza sobie interwencję u niej w domu, rzuciła w jednego z policjantów puszką z piwem. Poszukiwana jest matka, która porzuciła na Woli w Warszawie czwórkę swoich dzieci. Strażnicy miejscy znaleźli w pobliżu akademika cztery małe zziębnięte jeżątka. Maleństwa trafiły do ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt lasów miejskich. Ktokolwiek widział mamę, proszony jest o kontakt. Prokuratura zatrzymała trzydziestosześcioletnią Macedonkę, która rok wcześniej ukradła biżuterię. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego spotkała się z polskim przedsiębiorcą pod pozorem zakupu biżuterii i kamieni szlachetnych. Wykorzystując nieuwagę przedsiębiorcy, podmieniła towar. Straty wyceniono na ponad trzy i pół miliona euro. W ramach operacji Vortex, w którym między innymi uczestniczyły służby z Polski, przeszukano osiemdziesiąt mieszkań i sześć osób trafiło do aresztu. Wszystko w związku z oszustwami podatkowymi związanymi ze sprzedażą luksusowych aut. Straty szacowano na blisko sto milionów euro. W województwie mazowieckim Krajowa Administracja Skarbowa zlikwidowała nielegalną fabrykę papierosów. Przejęto ponad ćwierć miliona gotowych sztuk, zatrzymano trzy osoby, przejęto prawie cztery tony tytoniu, a dwa kradzione motocykle i auto osobowe to już nie będę wspominał. Służby bezpieczeństwa w Gruzji zatrzymały dwóch mężczyzn, którzy próbowali sprzedać wysoko wzbogacony uran. Żądali trzech milionów dolarów, teraz obu panom grozi dziesięć lat więzienia. Dziewięć osób usłyszało akt oskarżenia w sprawie przemytu papierosów do Polski z Białorusi. Przed sąd przyprowadzono ośmiu byłych funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej, którzy przyjmowali łapówki. Straty związane z podatkami wyniosły prawie pół miliarda złotych. Policja kolumbijska pochwaliła się zatrzymaniem Giuseppe Palermo, szefa włoskiej mafii 'Ndranghety w Ameryce Łacińskiej.
Palermo nie tylko nadzorował zakup potężnych partii kokainy w Kolumbii, Peru i Ekwadorze, ale kontrolował też szlaki dostaw narkotyków do Europy. Centralne Biuro Śledcze zatrzymało piętnaście osób trudniących się wyłudzaniem odszkodowań poprzez inscenizowanie kolizji drogowych. Straty towarzystw ubezpieczeniowych sięgnęły ponad sześciu milionów złotych. trzydziestosześcioletni kierowca odebrał kontener w Gdyni i wiózł go do Czech, kiedy zatrzymała go do kontroli policja. I kontrola wykazała sporą ilość papierosów bez akcyzy. Ponad szesnaście milionów papierosów wartości ponad czternastu milionów złotych. Na jednej z ulic Płocka stało Renault na niemieckich numerach. W nim Centralne Biuro Śledcze przy wsparciu policji w Gostyninie znalazło czterdzieści kilogramów amfetaminy. Ich czarnorynkowa wartość to dwadzieścia milionów złotych. W miejscowości Myje w Wielkopolsce nie popisała się dwudziestoletnia policjantka, która wiozła uczestników osiemnastych urodzin. Siedziała za kółkiem pijana, wiozła młodzież, no i grozi jej kara grzywny. Radomscy policjanci podejrzliwym okiem obserwowali kierowcę Seata, który jechał po drodze krajowej numer dwanaście od jednej krawędzi jezdni do drugiej. Końcem końców wylądował w rowie. czterdziestotrzyletni pasażer miał cztery promile, a trzydziestosiedmioletni kierowca miał ponad cztery i pół. Obaj panowie nalegali, żeby policja im dała spokój, bo tylko chcieli pojechać do sklepu. Policjanci w Kołobrzegu otrzymali zgłoszenie, że Mercedes jechał wężykiem w Ustroniu Morskim. Okazało się, że za kierownicą była trzydziestoczterolatka i miała ponad trzy i pół promila. Kto wie, ile by miała, gdyby jej nie zatrzymano. Przy sobie miała jeszcze jedną butelkę. Na rok więzienia został skazany dwudziestoośmiolatek, który dachował mając blisko trzy promile. Tak surowy wyrok zapadł w głównej mierze dlatego, że dwudziestoośmiolatek miał już dwa sądowe zakazy prowadzenia. Ulicami Warszawy przewijał się zygzakiem Lexus. Świadek zatrzymał czterdziestopięcioletnią panią kierowcę i całkiem słusznie, bo miała dwa promile. Świadek spytany, co spowodowało, że nabrał podejrzeń, odpowiedział, że w momencie, kiedy jadąc wężykiem, zatrzymała się na światłach i zasnęła. Dwa promile miał szesnastolatek, który nagle postanowił wsiąść do auta członka rodziny i dać czadu. Rajd po Łodzi zakończył w świetle kamery monitoringu i w świetle latarni również, bo w nią przydzwonił.
Szczęśliwie był w pobliżu mężczyzna, który go wyjął z auta, zanim auto się zapaliło. Trzydziestosiedmiolatek jadący hulajnogą elektryczną w Knurowie wyprzedzał rowerzystę. Pech, że zderzył się z samochodem. Szczęśliwie miał na sobie kask. Pech, że miał cztery promile. Pewien trzydziestodziewięciolatek z Kutna nie potrafił sobie powiedzieć dość. Pił, póki nie skończył mu się alkohol i z dwoma promilami pojechał do sklepu, znajdującego się trzysta metrów dalej. Za przejechanie trzystu metrów mężczyźnie grożą trzy lata więzienia. Trzydziestotrzylatka w Radzymiu Podlaskim miała ponad cztery promile, kiedy wjechała na stację benzynową. Uderzyła w inne auto i do tego wjechała w regały z towarem. A to wszystko na oczach obecnego na miejscu policjanta. Trzydziestodwuletni mieszkaniec gminy Czajków dobrze bawił się na domowej imprezie, ale powiedział sobie dość i postanowił pojechać do domu. Mając trzy promile, wpadł na genialny pomysł, ukradł koledze samochód i pojechał. Policja ustaliła, że zrobił to mimo, że nie miał uprawnień do kierowania pojazdami. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki w górę, jak się średnio podobało, to dajcie kciuka w bok. My się widzimy przy okazji następnego materiału, czyli prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. To się zobaczy. Sprawdźcie jeszcze raz kod promocyjny pod filmem. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.